W ramach wolontariatu sprzątamy tereny leśne, no, z różnych śmieci, jakie ludzie zostawiają.
O matko.
Jest ich mnóstwo.
Ludzie potrafią przynieść coś, ale jakoś już nie mają siły wynieść.
Przyszłam tutaj po to, żeby posprzątać trochę naszą planetę, żeby była po prostu piękna, a nie taka.
Chcemy zrobić coś dobrego dla naszej planety.
Po raz kolejny spotykamy się przy okazji akcji związanej z czystością i zbieraniem odpadów.
Dzisiejsza Państwa akcja myślę, że jest bardzo ważna. W przeciągu ostatnich 20 lat ilość produkowanych odpadów zwiększyła się trzykrotnie, a ilość miejsca przez nie zajmowana dwukrotnie. Także jest z czym walczyć.
Są komary.
Tegoroczna edycja Wolontariatu Pracowniczego to niejako kontynuacja naszej kampanii Gramy Czysto. Chcemy żyć w czystym, pięknym środowisku, chcemy móc pójść na spacer i zachwycać się pięknem przyrody.
Słoik z całą zawartością ogórków.
Mamy tu ogromną obfitość śmieci i różnorodność.
Butelki, papierki, słoiki.
Znaleźliśmy też starą oponę czy jakiś drut kolczasty.
Walizkę.
Szczypce.
O, szczypce, no tak. Dużo butelek.
I nie wiem, co jeszcze przed nami, bo jesteśmy w połowie.
Nożyczki, nóż, strzykawkę, bluzę.
No niestety worki z podejrzeniem zwierzaczków w środku.
Ewidentnie są to rzeczy, myślę, że z gospodarstw po prostu. Przyjeżdżają, podejrzewam, swoimi samochodami i wrzucają zawały tutaj.
Bardzo dużo szkła, butelek tutaj towarzystwo wyrzuca pijące.
Jak dzisiaj sprzątaliśmy, to tak dużo tych śmieci wyszło i to trochę jest smutne w zasadzie.
Tutaj w lesie.
jest bardzo dużo śmieci To jest
okropne.
Nie, że to jest złe dla środowiska życia.
Cały czas następuje rozwój technologii, a my się zachowujemy po prostu coraz gorzej i problem ze śmieciami będzie narastał. Także no ktoś to robi, a kto to robi? No robi to po prostu człowiek.
To, co pływa w naszych oceanach, niestety rozkłada się, całemu ekosystemowi zagraża. Szacuje się, że do 2025 roku na 3 tony ryb będzie przypadała tona plastiku w wodzie. Natomiast do 2050 roku więcej będzie plastiku niż niestety ryb.
Myślę, że po takim całym tygodniu stresu, zaangażowania w pracę bardzo dobrze nam zrobi taki spacer.
Gdyby nie te komary, to by było nawet spoko.
Czujemy się lepszymi ludźmi, że zrobiliśmy jakiś dobry uczynek dla siebie, dla społeczeństwa, a przede wszystkim integracja, miłe spędzenie czasu.
Myślę, że takie akcje mają duży sens, bo one chyba nam uświadamiają jednak, że te śmiecie są, że one nie znikną magicznie w jakiś tam sposób, tylko niestety rozkładają się tutaj przez setki lat, prawda?
Cieszę się, że są takie bratnie dusze, które po prostu czują taką potrzebę posprzątania tego, żebyśmy my dookoła mieli czysto, żeby zwierzyna miała też czysto, żeby przyroda się na nas nie obraziła.
A jeszcze jak z nami jest duża liczba dzieci, to pokazywanie im tych dobrych praktyk, tak, że rodzice chcą poświęcić swój czas w sobotę, kiedy tak naprawdę mogliby sobie pospać, to tym bardziej jest dla nas takim wymiernym efektem tej akcji.
Jak nasza mama nam to zaproponowała, to od razu się zgodziłyśmy.
Padło hasło, dlaczego nie, no to poszliśmy, zebraliśmy się grupą i sprzątamy.
Są tutaj osoby z mojej grupy, takiej naszej grupy wspólnej fotograficznej pod nazwą Spuław. Bardzo im dziękuję. No, spotykamy się, chodzimy na rajdy, fotografujemy, urządzamy jakieś wspólne ogniska, no i widzimy te śmiecie.
Ku mojemu zaskoczeniu, kiedy rzuciłam takie symboliczne hasło, że kto idzie ze mną sprzątać, ta lista się szybko zapełniła, nawet do tego stopnia, że musieliśmy stworzyć dwie drużyny na potrzeby tutaj tej akcji.
Kapsel kolejny! Kolejny kapsel, mama!
Żeby to nie było, że my promujemy sprzątanie, więc przyzwalamy na śmiecenie. Nie, to jest tak jakby stop śmieceniu, po prostu nie śmiećmy.
Propagowanie takiego wolontariatu, że chcemy sprzątać, że chcemy żyć w czystym środowisku, na pewno przemawia do nas.
Może trzeba wprowadzić bardziej restrykcyjne kary. Być może jakaś kampania zero tolerancji dla śmiecenia.
Tutaj to chyba faktycznie dobrą rolą są media, żeby to przekazać społeczeństwu i pokazać, że są ludzie, którzy zbiegają, żeby ci, co przychodzą tutaj, no, mieli może taką świadomość, że może warto już zabrać z powrotem puste opakowanie.
Zacznijmy od siebie, a później, że tak powiem, będzie nam łatwiej pokazywać ten dobry przykład.
Widzę różnicę teraz, jak już jest posprzątane i ten widok mnie zadowala i satysfakcjonuje.